ハハハサビなララココ Poszukaliśmy mnie What the fuck powoli chłamczacze, być może za koznacze, już prawie to skacze jak ołwane ruszam się, patrzycie na mnie z boku, jak na rozmowę w teku być może Budowniczy, zawsze Szy na radę nie Tak? Proszę o sobą słowo. Chipa. sipa, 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 cipa. Budowniczy zawsze... Dinner. Robi.